Cześć, z tej strony Bartek Bogdan z PPCGStock. Dzisiaj zrobimy sobie analizę spółki Eurocash, którą w zeszłym tygodniu kupiliśmy do portfela dywidendowego. Standardowo zacznę od wykresu miesięcznego, potem przejdziemy przez wykres tygodniowy i wykres dzienny. Postaram się zrobić tą analizę w jak najbardziej skondensowanej formie, dlatego zapraszam, zaczynajmy. Przede wszystkim zdecydowaliśmy się kupić tą spółkę do portfela dywidendowego z racji tego, że regularnie, pomijając oczywiście bieżący rok, który przez wiele spółek, jeśli chodzi o dywidendę, został potraktowany jako rok bez dywidendy. Sporo spółek postanowiło przeznaczyć dywidendę, a właściwie, przepraszam, zysk w całości na kapitał zapasowy. Być może część z tych spółek będzie się decydowała powiększyć przyszłoroczną dywidendę o część zysku z bieżącego roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie w przypadku Eurocasha. Natomiast na pewno ta spółka dywidendę wypłaca regularnie, bo jak widzicie od 2005 roku praktycznie bez żadnego roku przerwy wypłacała dywidendę aż do 2018 roku. Ostatnia dywidenda to złotówka na akcję. Spółka przeznaczyła 140 milionów złotych na dywidendę dla akcjonariuszy i stopa dywidendy przy aktualnej wtedy cenie wyniosła około 5%. Przy obecnej cenie około 15 zł stopa dywidendy, jeżeli byłaby wypłacona w przyszłym roku na poziomie złotówki, wyniosłaby około 7%, dokładnie 6,66%. Dlatego też uznaliśmy, że spółka ten parametr, czyli rentowności dywidendy pomiędzy 7 a 10% mniej więcej spełnia. Jak to wygląda na wykresie miesięcznym? Przygotowałem sobie wcześniej taki wykres uzupełniony o poziom dołka LTTM, czyli dołka w korekcie fali wzrostowej, która ustanowiła nowy szczyt. Ten dołek zaznaczony jest niebieską strzałką i teraz zaznaczyłem go dodatkowo żółtą strefą. Ten poziom powinien zostać wyłamany, przetestowany poprzez świecę akumulacyjną w ruchu spadkowym, który następuje po szczycie takiej fali wzrostowej. Nasz dołek LTTM jest na poziomie dokładnie 15,63. Ten dołek został przetestowany. Tutaj trzecia świeca, która testuje ten dołek po raz pierwszy, to jest akumulacyjny selling climax, czyli świeca VSA, która informuje nas o tym, że smart money, duzi gracze dokonują zwiększonych zakupów akcji. Jeżeli przejdziemy na wykres tygodniowy, to zaznaczyłem tutaj już wcześniej żółtą strefę na poziomie tego dołka LTTM 1563 i to jest strefa, w której pojawił się warunkowy sygnał kupna. Warunkowy sygnał kupna, który jest połączony z przewagą popytu na wzrostowym korpusie, czyli tym powiedzmy młotku dłuższym dolnym cieniem, mamy większy wolumen niż na poprzedzającej świecy spadkowej. To oznacza, że mamy przewagę popytu, mamy warunkowy sygnał kupna. Dlaczego warunkowy? Ponieważ jak widzisz, świeca ma naprawdę niewielki cień z góry, ale ma, który informuje nas o tym, że po pierwszej zwyżce, która tutaj okazała się bardzo dynamiczna, ponieważ kurs z okolic 15 zł odbił wyraźnie powyżej 20 zł, mamy falę wtórną i ta fala wtórna powinna poprawić dołek wyznaczony przez sygnał kupna. Tak się rzeczywiście stało i ten dołek został poprawiony i nawet przetestowany został poziom 15 zł. Jeżeli przejdziemy na wykres dzienny, to tutaj wyraźnie widać, że w tej fali wtórnej mamy również sygnały akumulacji. Zaznaczyłem Wam dwie świece Selling Climax, które o tym świadczą. I to są bardzo wyraźne Selling Climaxy, które mają w stosunku do tła całkiem spory spread, czyli odległość pomiędzy minimum a maksimum świecy i wyraźne cienie z dołu. Druga świeca Selling Climax dodatkowo wyłamuje nam dołek LTTM na poziomie około 15,63 i po wyłamaniu tego dołka również mamy wyraźny skok wolumenu. I na tym wyraźnym skoku wolumenu mamy bardzo duże zakupy i jednocześnie jest to poziom cenowy, który schodzi poniżej sygnału, który wcześniej pokazywałem Wam na wykresie tygodniowym. Dlatego możemy to już traktować jako okienko transakcyjne i potencjalny zakup akcji do portfela dywidendowego, co też oczywiście zrobiliśmy, wysyłając w odpowiednim momencie naszym abonentom sygnał mailem i SMS. W tym momencie spółka już w naszym portfelu dywidendowym jest, natomiast jest to jeszcze poziom cenowy, który w mojej opinii jest nadal atrakcyjny do akumulacji tych akcji z myślą o przyszłej dywidendzie. Tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o analizę Eurocasha. Jeżeli chcielibyście o coś zapytać w kontekście tej spółki lub przedstawić jakąś propozycję spółki dywidendowej, którą możemy wspólnie omówić, dajcie mi znać w komentarzu. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie. Jedziemy po sukces. Cześć!